Wiecie, co to oznacza? Nagrywam haul zakupowy. Hejka kochani, witam na kanale Pusheen Girl! Dzisiaj haul wakacyjny. Kupiłam bardzo dużo rzeczy na wakacje, bo za niedługo jadę na wakacje. Jej! Aż się nie mogę doczekać. Ale nie powiem wam gdzie. Dobra, mała podpowiedź. Dowiecie się z cioci Agi i moich filmów. Oglądajcie je i subskrybujcie kanał cioci Agi. Po raz pierwszy w haulu zakupowym wrzucę wam przebitki po każdej pokazanej przeze mnie rzeczy. Postanowiłam to zrobić, bo siedząc na pufce, pokazując wam bluzkę czy jakąś sukienkę, wy tego dokładnie nie widzicie. Dlatego przebitki każdej rzeczy będą idealne. Chcecie zobaczyć, co Pusheen Girl ma w swoich wakacyjnych siatach? No to chodźmy. Najpierw pokażę wam rzeczy, które kupiłam w Penneys. Pierwsza rzecz to taka biała, bawełniana bokserka. Tutaj jest kolorowe serduszko i na nim jest napisane Palm Beach, Florida. Jej! Ta bokserka kosztuje sześć euro i będzie idealna na wakacje i gorące dni. A teraz coś na moje biurko! Wiem, że to nie jest wakacyjne, ale bardzo mi się ten pojemnik spodobał. W kolorze jest różowy, kosztował dwa euro. Będzie idealny na moje biurko. Kto lubi arbuzy? Bo ja bardzo lubię, są bardzo soczyste. Zobaczcie, co ja tutaj mam! Mam taki zielony długopis z arbuzem na górze. Mam właśnie jeden z unicornem, on jest różowy i zobaczyłam ten z arbuzem i pomyślałam, O M G, jaki super! I po tym na dole zobaczyłam notesik z arbuzami. Pomyślałam sobie, O M G, jaki świetny komplet. Szkoda, że mój długopis z unicornem nie ma takiego notesu. Może kiedyś znajdę. A w środku zeszytu jest napisane You're one in a melon. Mam właśnie jeden taki, który ma w środku coś napisane, w którym planuję moje filmy. Może tutaj będę planować Filmy też? Albo po prostu będę sobie coś pisać. Jak wakacje to klapki. Kupiłam sobie Havaianasy. Jestem bardzo zadowolona. Musiałam sobie kolejne kupić, bo noga mi rośnie i moje stare są już za małe. Kosztowały dwadzieścia trzy euro i pokażę Wam, jak one wyglądają w środku. Nie było dużego wyboru. Chciałam jakieś różowe, ale nie było. I później znalazłam te. Są niebiesko-białe i na paskach mają napisane Havaianas. I mają jakąś flagę. Nie jestem pewna, ale chyba to jest flaga Brazylii. Piszcie w komentarzach, jaka to jest flaga. W tamtym roku miałam klapki Havaiana z Frozen, Elsa i Anna. Szkoda, że nie było Pusheenowych.
Dripping lights paint the skies, all because of you.
I teraz sklep Zara! Mam tutaj w środku dwie rzeczy. Jedną kupiłam na wyprzedaży, a drugą nie. Pierwsza rzecz to koszulka Ciociu Anetko, banany! <laughs> Moja ciocia Anetka z Londynu uwielbia banany i pomyślałam sobie, jak będę tą koszulkę nosić, to będę sobie przypominać o mojej cioci. Na niej jest napisane Banana Smile! I ten banan jest zrobiony z cekinów i one się przewracają i są białe. Huh, blady banan. Koszulka jest biała i bawełniana i kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. I ostatnia rzecz, którą kupiłam na wyprzedaży, to te super sweet shorty. Uuu, z różową panterą. Lubicie różową panterę? Piszcie w komentarzach, bo ja ją lubię. O, metka mi zasłoniła panterę. Wcześniej te shorty kosztowały dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt pięć, a teraz kosztują piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Na nogawkach są napisy, już Wam przeczytam. Everything is a choice. I am pretty girl. Power! Tell love. Let's go roller skating. Magic is something you make. Follow your dreams.
I teraz sklep River Island. Tak myślę, że to jest mój drugi ulubiony sklep teraz. W tym roku. Mają bardzo fajne rzeczy na wakacje. Pierwsza rzecz, co się najbardziej z niej cieszę, to różowy crop top. I przy kasie ja tak, Ciociu Ago, czekaj, muszę sprawdzić, czy będzie widać mój, mój brzuszek. <laughs> Właśnie taki crop top ja szuka, szukałam. Był też żółty crop top, który mi się też bardzo spodobał, ale myślałam, że różowy trochę lepszy. Może następnym razem kupię żółty, nie wiem. I był też szary. On był ok, ale tak myślę, że różowy i żółty najbardziej mi się podobały. Za crop top zapłaciłam dziewięć euro. No, tak się cieszę.
Because of you. Dripping lights paint the skies, only you.
I teraz pokażę Wam bardzo fajny kombinezon, na który namówiła mnie ciocia Aga. Kombinezon ma gumeczkę przy rękawkach i gumeczkę przy szyi i gumeczkę w pasie. I jest przepiękny motyw hawajskich kwiatów. Zdecydowanie pakuję go do walizki na wakacje. I kombinezon kosztował siedemnaście euro. Jak wakacje, to musiałam sobie kupić sandałki z Nexta. Kosztowały dwadzieścia jeden pięćdziesiąt. Są różowo-beżowe, tutaj są kwiatki i motyle. Są zapinane. Myślę, że będą bardzo fajne na gorące dni.
Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals.
Jak byłam w River Island, spotkałam sandałki, które nie były stacjonarne dostępne. I przeglądając stronę online River Island, spotkałam te przepiękne sandałki. One były tylko dostępne w sklepie online, a w sklepie stacjonarnym były w kolorach różowym, pomarańczowym i beżowym. Te sandałki są gumowe i tutaj na górze mają cyrkonie srebrne. A ich kolor to fioletowy i bardzo ładne są, bo są metaliczne. Jak te buty były dostarczone, to spróbowałam je na nodze. Mm, bardzo ładnie wyglądały.
W Blanchardstown został otwarty nowy sklep Smiggle, where a smile meets a giggle. I weszłam tam z ciocią Agą. Tam były tak czaderskie rzeczy do szkoły. Piórniki, notesy, długopisy, gumki, plecaki, lunchboxy. Na pewno przed nowym rokiem szkolnym zabiorę Was do tego sklepu. Bardzo super fajne tam mają rzeczy. Z racji tego, że to jest nowy sklep, skusiłam się na trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to Bubble, Bubblegum Scented Pencils. To są ołówki, które pachną jak guma do żucia. Tutaj jest naklejka, jak przyłożymy palec. Możemy powąchać i muszę Wam powiedzieć, przepięknie pachnie i tak ołówki pachną. M G! Są cztery sztuki i tak wyglądają te ołówki. I zobaczcie, gumki są różowe. Zawsze chciałam mieć ołówki, które mają gumki różowe. Kolejna rzecz to gumki do mazania, które wyglądają jak makarunsy. Mm, wyglądają tak pysznie, chcę je po prostu zjeść. Ale wiem, że to są gumki, <laughs> więc nie mogę. Nie będę tego otwierać, bo y, pokażę Wam na przebitce. I tutaj jest sześć sztuk. I tak myślę, że jak będę w szkole, zostawię je w tym pudełku, bo bardzo ładnie wygląda. Ostatnia rzecz, już ją otworzyłam, to y, gumki malusieńkie w pudełku. Tutaj jest mleczko. Pachnie jak truskawki. Tutaj jest następne mleczko, też pachnie jak wanilia. Jakby tu. Tutaj jest ciasteczko, którym mogę się pobawić. <laughs> Herbatnik z różowym kremem. Wow, pachnie jak truskawkowy herbatnik. Mm. I tutaj ostatnia rzecz to jest ciasteczko z białym y, kremem. Pachnie jak waniliowe ciasteczko. Za te wszystkie rzeczy zapłaciłam szesnaście pięćdziesiąt. Gdzie jest moja opaska? Pusheen? O, o! O, tutaj jest! No tak.
Czekajcie, to jest nowa opaska z Claire'sa! No to już wiecie, co będzie. Zakupy z mojego ulubionego sklepu Claire's! Opaska z uszami kotka, jak już widzieliście, ma miętowe kwiatuszki i kosztowała sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Uwielbiam ozdoby do włosów, nawet takich opasek mogę mieć bardzo dużo. I teraz coś, co szukałam bardzo długo w Claire'sie. Kokarda Jojo Siwa Birthday Collection, czyli urodzinowa kolekcja. Ona ma tutaj sekiny różowe, niebieskie, yy, fioletowe, yy, zielone kolory tęczy. Kokarda jest bardzo duża i kosztowała czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak myślicie, czy będzie coś pusinowego w tym odcinku? Tak będzie! Zobaczcie! <clears throat> Przepraszam, że piszczę. To jest po prostu takie słodziusie! Jest kubek z turkusową y, rurką. Pusheenem! <laughs> Zobaczcie, tutaj jest mały Pusheen, tutaj są lody, y, czekolada, babeczki, makaronsy, milkshake'i, donuty! Wszystko na tym kubku jest takie słodkie. Zdecydowanie ten kubek leci ze mną na wakacje i zobaczcie, nawet jest cheesecake! Ten kubek w Claire'sie kosztował trzynaście euro. I tyle! Poczekajcie. Jest jeszcze jedna rzecz. Jak myślicie, co jest w małej torebeczce? Jest różowe. Surprise! Mały Pusheen! Ten Pusheen jest przywieszką. O, zobaczcie. Uuu, ma różowy i fioletowy ogon. Ma fioletowe oczy, fioletowy pyszczek i fioletowe wąsy. <laughs> Ile on kosztował? I już patrzę. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I idealny będzie do mojego plecaka, który też zabieram na wakacje. Mam miętowego Pusheena i teraz miętowy Pusheen ma siostrę. Różowy Pusheen! Jej! Hej, gdzie są moje siaty? Uuu, to tylko jedno oznacza. Odliczam dni do wakacji i fru! Pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę i macie tuli tuli od Pusheen Girl, bo już jest was prawie pięćdziesiąt tysięcy!
I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, Tight, hold tight. Dripping lights paint the skies. All because.